Siema, ja jestem Krupson i witam was na moim nowym kanale. I w pierwszym odcinku na tym kan- właśnie kanale chciałbym opowiedzieć coś o sobie i w ogóle e, macie gameplay z Minecrafta, więc najsik i, i do czego dążę? Do tego, że chciałbym wam opowiedzieć, co jest, co będzie na tym kanale i jaki mam zamiar. Mam zamiar. Mm, Kanał będzie stricte Minecraftowy, będzie w nim Minecraft w sumie. I chciałbym robić na przykład odcinki z widzami, dużo rzeczy z widzami, żeby mieć stały jakby kontakt z wami i w ogóle. Mm, Discorda zrobimy. Serwer Minecraft myślę, że kiedyś też zrobimy, ale to jak zbiera się więcej kasy, bo na to też trzeba mieć odłożone pieniądze, żeby wszystko zaplanować i w ogóle. Eee, co jeszcze? Tak, myślę, że prowizorycznego Discorda stworzę. Takiego po prostu, żeby coś tam było i dam wam linka do niego w opisie kanału. Eee, żeby nie było, że ten. Więc stworzę na, na szybko takiego Discorda i w ogóle i dam wam linka w opisie. A co do spraw takich ważniejszych, to mam na imię Robert, mam trzynaście lat i moim jednym z marzeniem jest zostać było youtuberem. Kiedyś nie mogłem, teraz już mogę i to i, i lubię nagrywać Minecrafta, lubię, bo po prostu fajnie się go nagrywa, jak się ma na przykład ekipkę czy co. Ja najczęściej gram na serwerach Dragon Survival i na serwerach Only P V P, czasami zagram, jak mam, czy co, czas, czy chcę. A tak to, to przeważnie Dragon Survival. Myślę, że odcinki będą się na tym kanale pojawiały dwa razy w tygodniu i będzie to gdzieś około może poniedziałek i piątek. Zobaczę i jeszcze napiszcie w komentarzu, jak zobaczycie ten film, czy to ma jakiś sens i czy chcielibyście tak, czy chcielibyście inaczej. Mm. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć w takim wstępnym filmie. Ja rozpoczynam przygodę na YouTubie właśnie tym filmem. I co? Ja nie przedłużam i zostawiam wam włączony gameplay z Minecrafta. Jeszcze tam parę minut jest, chyba pięć cztery. To oglądajcie. Ja spadam, trzymajcie się i miłego oglądania. Siemano.
Panorama Panamera, bit znowu tempa nabiera, hajs chomikuje jak snera, portfel znowu mnie uwiera, nie rozumiemy frajera, co się pruje jak cholera, znów dzwonimy do dealera, bo brak T H C doskwiera. Kurwa brak mi słów, ja w krainie snu, znów stoję jak słup, wyglądam jak trup, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera znów. Ty jebana paranoja, znowu najebany to ja, na pobite leci wojak, stoję sztywno niczym stojak, drugi tydzień walę łychę, ty na chacie walisz konia, moje problemy psychiczne, kurwa o wielkości słonia. Sam na chacie skuty w chuj, potrzebne elektrolity, jutro będzie ciężki gnój, będę leżał jak zabity, obliczam kolejny ruch, zero stresu, ja wypity, błędem był kolejny ból, wstać z fotela, nie mam psychy. Kurwa brak mi słów, ja w krainie snu, znów stoję jak słup, wyglądam jak trup, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera znów.
Panorama Panamera to jak worek dla dealera, gdzie zaczynamy już melanż, a ty znowu się zabierasz. Nie ma, że na temat, nie mam więcej tekstów, mordo. Polewamy się szampanem, Jackiem z wielką hordą. Nie nawijam jak Enigma, no i dobrze, won stąd. Jakiś randomowy kolo się tu dograł pod prąd. To jest kombo, ziomboj, się podkreślił nie napity, ale zawsze chętnie wjadę na flachę, no i nabity.
Kurwa brak mi słów, znów stoję jak słup, wyglądam jak trup, nie odbiera znów. Kurwa brak mi słów, ja w krainie snu, znów stoję jak słup, wyglądam jak trup, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera znów. Kurwa brak mi słów, ja w krainie snu, znów stoję jak słup, wyglądam jak trup, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera znów.
Yeah, bitch, I got diamond sword. Bitch, I got diamond sword. Bitch, I got diamond sword. Yeah, whoa, yeah, let's get it. Whoa.
Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy miecz. Mam diamentowy set, suko, diamentowy set. Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain. Diaksy tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier. Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy miecz. Mam diamentowy set, suko, diamentowy set. Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain. Diaksy tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier. Diamentowe serce powoli ze mnie wyrasta. Nie zabieram twej hoe, chcę tylko marchewki zasiać. Godziny, dni, miesiące, traciłem za mało lata, by mieć i ty na gildię trzydziesty level w enchantach. Goniłem sny, goniłem sen, bo brakowało go ciągle. Jak z ziomalami robiliśmy fosy, jak się zarywało noce. Teraz to tylko dobre wspomnienia, jak pykam sobie na hardkorze. Poza klockami nie było nic, obowiązki zawsze na potem. Nie samym diaksem człowiek żyje, także złoto też kopie. Tu każdy jakby gold digger, tyle że sumienie zdrowe. Ja młody Damien Walters, kiedy parkury przechodzę. Premkę to sobie dopiero kupiłem, jak P S C wyszło w Polsce. Freeza oglądałem jako Freeze cztery, S K K F rozdawał vouchery. Bremu z ognistym robili escape'y, Rezito na młoda grał. Mówię to tutaj bez ściemy i bardzo lubiłem te czasy, kiedy wszystko było tak proste i był wtedy tak piękny, kolorowy świat. Gasta nigdy nie lubiłem, dlatego mam taką ksywę. Nie pytaj, dlaczego było tak. Kto by powiedział, że taki ziom, co za młodziaka grał w Minecrafta, będzie dzisiaj robił rap. Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy miecz. Mam diamentowy set, suko, diamentowy set. Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain. Diaksy tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier. Mam diamentowy miecz, suko, diamentowy miecz. Mam diamentowy set, suko, diamentowy set. Mam diamentowy chain, suko, diamentowy chain. Diaksy tylko z kopalni, żaden kurwa Cartier.
Wolniej się tu zbliżam, szybko patrzę i tańczę. Ludzie na parkiecie kręcą się jak głodne szarańcze. Już widziałem ludzie w domu, co malują podłogę. Żadnarki się schowały, ziomek biegnie po wodę. Dzieje się tu bardzo dużo, chociaż dzieje się mało. Laski się tu bawią, widzę, że lecą na całość. Mnie nie pytaj, gdzie jesteśmy, nie wiem, jak się to działo. Jak zadajesz mi pytania, to zadawaj ich mało. Oczy lekko zielone, uśmiechem doprawione. W sukience jest czerwonej, chyba znalazłem żonę. Oczy lekko zielone, uśmiechem doprawione. W sukience jest czerwonej, chyba znalazłem żonę. Oczy lekko zielone, uśmiechem doprawione. W sukience jest czerwonej, chyba znalazłem żonę. Oczy lekko zielone, uśmiechem doprawione. W sukience jest czerwonej, chyba znalazłem żonę. Ty nie czaisz naszych wad, jesteśmy ostro zniszczeni. Sporo ludzi wokół nas, cały pakiet się mieni. Gdzie nie spojrzę, widzę nas, ciężko mi jest to zmienić. Może w końcu zamknę oczy, by uniknąć tych cieni. Problemów jest już dużo, choć spróbuję to zmienić. Teraz zobacz, jak się staram, więc spróbuj to docenić. Cały pakiet został nasz, jest w kolorze zieleni. Zostaliśmy tutaj sami, wzrokiem jednym skupieni. Oczy lekko zielone, uśmiechem doprawione. W sukience jest czerwonej, chyba znalazłem żonę. Oczy lekko zielone, uśmiechem doprawione. W sukience jest czerwonej, chyba znalazłem żonę.